Czołem! Dzisiejszy odcinek jest kolejnym odcinkiem z serii Ciąża i dzisiaj będę mówić o tym, jak ja się czuję w dziewiątym miesiącu ciąży pod kątem tego, o czym ja teraz myślę i jakie wyzwania uważam, że stoją przede mną, a jakie być może obawy. Więc o tym wszystkim dzisiaj zapraszam do oglądania. Przyznam, że na początku chciałam nazwać ten odcinek Obawy kobiety w dziewiątym miesiącu ciąży. Ale tak się składa, że nie mam za bardzo obaw. Jedyna obawa właściwie, która mi przychodzi, to taka, kiedy wieczorem rozglądam się po pokoju i myślę sobie, czy ja zdążę posprzątać w tym mieszkaniu przed urodzeniem dziecka. Też sprzątanie wychodzi mi dosyć powoli, mimo że mam wrażenie, że dużo, dużo sprzątam, to wciąż jeszcze jest dużo do posprzątania. Ale to taka mała, dosyć błaha obawa. Mi się wydaje, że w tym dziewiątym miesiącu ciąży nie powinny naszego serca żadne obawy nękać. Powinniśmy skupić się na tym, że już niedługo na świecie pojawi się nowy cud, nowe dziecko i trwać w tym radosnym oczekiwaniu i w pokoju. Dlatego ten odcinek nazw- nazwałam Wyzwania kobiety w ciąży. Dlatego, że możemy myśleć o tym, jakie wyzwania nas czekają i też o tym myślę w trakcie tego dziewiątego miesiąca, o tym, jak wiele mnie czeka, jak wiele w moim życiu się zmieni i jak wiele rzeczy będę musiała pokonać, takich przeszkód. Ale oczywiście te wszystkie przeszkody będziemy pokonywać z Bogiem, dlatego też na koniec tej, tego odcinka zaproszę Was wszystkie do modlitwy. Do modlitwy o to, aby Bóg wypełnił ten czas naszej ciąży, czas oczekiwania na macierzyństwo, swoją miłością. Abyśmy w Jego pokoju i w Jego łagodności trwali w tym czasie, kiedy czekamy na to, aby dziecko pojawiło się na świecie. A teraz o tym, o czym ja myślę, o jakich wyzwaniach myślę, że są przede mną. Wyzwanie pierwsze, wybór szpitala. Jest to te wyzwanie, które czeka nas na początku, bo zaczynamy od tego wyboru szpitala. To jest takie pierwsze wyzwanie. Akurat w Warszawie, gdzie mieszkamy, jest bardzo wiele szpitali, naprawdę można wybierać. I nawet jak byliśmy na szkole rodzenia, to mnie zdziwiło, że prawie każda z tych dziesięciu par, które były z nami na szkole rodzenia, wybrała inny szpital na poród. To też jest bardzo ciekawe. Więc no, to jest też taki wybór bardzo ważny i ja staram się wybrać dwa szpitale, jakby mnie z jednego odesłali, bo wiadomo, że różnie jest na porodówkach i w Warszawie też jak nie ma miejsc, to po prostu odsyłają do innego szpitala. Więc pierwszy wybór już mam, już wiem, gdzie chcę, gdzie chciałabym najbardziej rodzić, ale jeszcze tego drugiego szpitala, gdzie pojadę, jak mnie odeślą, jak nie będzie miejsc, jeszcze nie wybrałam, więc to też jest rzecz, o, o której teraz myślę, którą staram się jak najlepiej rozeznać.
Wyzwanie drugie, domowe obowiązki. Zastanawiam się właśnie teraz też w tym czasie, jak sobie poradzę z domowymi obowiązkami. Tak jak mówiłam, sprzątanie i domowe obowiązki nie są moją naj-, moim największym atutem, że się tak wyrażę, ale zauważyłam coś takiego w mojej mamie najpierw, ale także w innych kobietach, które są matkami, że to, że są matkami, że opiekują się dzieckiem, sprawia, że mają więcej siły, więcej energii i takiej umiejętności ogarnięcia bardzo wielu spraw. Więc no, mam nadzieję, że też z narodzinami Ani to wszystko u mnie również się pojawi i też będę miała dużo siły, dużo energii i dużo <laughs> organizacji czasu, żeby poradzić sobie z tym wszystkim, z czym teraz na przykład mniej sobie radzę albo no, co zaniedbuję. Wyzwanie numer trzy, wychowanie dziecka, i to jest bardzo ważne wyzwanie. Myślę, że każda kobieta y, myśli o tym, jak to, jak to zrealizować. I tutaj czasami sobie wyobrażam, że jeżeli urodzi nam się dziecko, to przez to, że będzie to nasze dziecko, to będzie spokojne, łagodne, dobrze wychowane, samo z siebie. Oczywiście dziecko trzeba wychować i też zastanawiam się, jak to w naszym życiu przebiegnie. I też czasami zastanawiam się, zadaję sobie takie pytanie, czy nie jestem już zbyt dorosła na to, żeby wychować dziecko. Dlaczego? Bo kiedyś dawno, jeszcze przed ślubem, jak myślałam o tym, że będę miała dzieci, myślałam o tym, że będę poświęcać temu dziecku dużo czasu, że będziemy razem czytać bajki, razem poznawać świat, zachwycać się nim, że będziemy razem go odkrywać. A teraz też myślę o tym, że mam bardzo wiele obowiązków, zarówno domowych, jak i związanych z ewangelizacją, ze wspólnotą, z fundacją i oczywiście z doktoratem, że w tych wszystkich zajęciach nie będę mogła poświęcić tak wiele czasu, jakbym chciała swojemu dziecku, że nie będę umiała też, przez to, że jestem już taka <laughs> dorosła, wejść w ten świat dziecka i mieć ten wspólny język, wspólnie odkrywać to, jak świat jest pięknie stworzony, jak Bóg jest dobry i, i razem z tym dzieckiem przeżywać to wszystko. Więc to jest takie wyzwanie, które mnie czeka, zarówno wychowanie dziecka, jak i też pobudzanie jego wyobraźni. I, i wiem, że tak ważny jest czas, tak ważna jest umiejętność spotkania się i nawiązania relacji ze swoim dzieckiem. Więc mi się wydaje, że jest to dosyć duże wyzwanie, które mnie czeka. I ostatnie wyzwanie, o którym chciałam powiedzieć, to wyzwanie związane z już nie samym macierzyństwem, ale właśnie z połączeniem macierzyństwa z tymi wszystkimi obowiązkami, które mam. I zastanawiam się, jak dalej będzie prowadzona nasza fundacja, nasza wspólnota, dzieła ewangelizacyjne, ten kanał, jak to wszystko ogarniemy, kiedy pojawi się dziecko, czy czegoś nie zaniedbamy, czy nie zaniedbamy tego wszystkiego, co, co na siebie wzięliśmy, co prowadzimy. I to jest bardzo ważne. Też w związku z tym, że również robię doktorat i to też zajmie mi trochę czasu, jak uda mi się to wszystko połączyć, jak to wszystko dalej będzie prowadzone, gdyż chciałabym, żeby fundacja, wspólnota, ten kanał jak najbardziej się rozwijały, aby było, aby było to narzędzie, w którym będzie głoszony Bóg, w którym dobra nowina będzie się rozprzestrzeniać, więc to jest dla mnie bardzo ważne i wiem, że to też jest duże wyzwanie, które mnie czeka. I na koniec modlitwa. Pomodlimy się o to, aby Bóg w tym czasie ciąży, macierzyństwa, aby obdarzał nas swoją miłością i dodawał nam siły, siły, aby wypełnić te wyzwania, które są trudne, które są przed nami, ale mam pewność, że z Bogiem żadne wyzwanie nie jest niewykonalne i wszystko jest możliwe, więc będziemy Boga do tego wszystkiego zapraszać. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże Ojcze, przez Jezusa Chrystusa prosimy Cię o Twojego Świętego Ducha, abyś wypełnił nas w tym czasie ciąży, w, w czasie macierzyństwa swoją miłością, swoim Świętym Duchem. Abyś przychodził z łagodnością, spokojem, zabierał wszelki lęk, wszelkie obawy i wszelkie przeszkody. Abyś uzdrawiał zarówno naszą duszę, jak i nasze ciała. Abyś przychodził do tych wyzwań, które są przed nami, abyś dodawał nam siły i odwagi, aby stawać z radością przed tym wszystkim, co nas czeka. Aby nasze serca były odważne, aby były przepełnione miłością i radością. I aby nasze oczekiwanie na dziecko, a także nasze macierzyństwo było przepełnione Twoim światłem. Amen. Dziękuję serdecznie za to, że byliście ze, ze mną w tym odcinku i pozdrawiam serdecznie Was wszystkie, Was wszystkich, którzy to oglądacie i życzę, żeby Bóg jak najbardziej był obecny w każdym czasie Waszego życia. Do zobaczenia.